Drodzy radiosłuchacze, drodzy telewidzowie telewizji Fara TV, jesteśmy cały czas na szlaku pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Idziemy po raz 44 i jesteśmy już w diecezji rzeszowskiej. Jesteśmy w Wysokiej Strzyżowskiej, więc bardzo się cieszymy, bo tutaj zostali nasi pielgrzymi przyjęci, a jesteśmy przy grupie świętego Wojciecha. Jak się pielgrzymuje w tej grupie, już za chwilę usłyszycie. I jesteśmy już na samym początku grupy świętego Wojciecha. Szczęść Boże, siostrze. Proszę się przedstawić naszym słuchaczom i telewidzom.
Szczęść Boże, witam, jestem siostrą z Błażowej, pozdrawiam wszystkich serdecznie, pielgrzymuję do Matki Bożej z ogromną radością.
Ten krzyż ciężki?
Nawet lekki.
Nawet lekki wiaterek tutaj pomaga.
Ony, więc jest lekki.
Właśnie, jest omodlony, on jest na samym początku waszej grupy, to jest znak naszej wiary. Z jakimi intencjami siostra śpieszy na Jasną Górę?
Och, intencji jest bardzo dużo, szczególnie z prośbą o zdrowie dla wszystkich, którzy nas prosili o tą modlitwę, bo bardzo dużo jest różnych chorób, takich różnych tragedii życiowych, także chciałabym omodlić bardzo wszystkich w koło, na końcu siebie.
To dobrze, że z takimi intencjami siostra śpieszy na Jasną Górę. Jakby ktoś chciał dołączyć swoją intencję, to proszę pisać na stronie pielgrzymka.przemyska.pl. Ale jeszcze zawsze na początku grupy idzie znak. Mamy tutaj świętego Wojciecha i siostry imię?
Siostra Małgorzata Błażowa.
Siostra Małgorzata, a siostra po raz który idzie na Jasną Górę? Liczymy, liczymy.
Chyba siódmy.
Siódmy raz, no to bardzo pięknie. Proszę powiedzieć, co jest w pielgrzymce, że tak po prostu chce się iść?
Coż to jest? No to każdy musi sam spróbować, a jak się tak połknie już tego bakcyla. I ja od siebie tak marzyłam najpierw, przyglądałam się, marzyłam, żeby iść. No i kiedyś się spełniło to marzenie, poszłam i jak już poszłam, tak idę.
Co jest takiego trudnego na pielgrzymce?
Nie ma nic trudnego. <laughs>
Wystarczy, że są chęci.
Oczywiście, jak już się wyjdzie z domu, to się idzie, po prostu idzie. Nie ma trudności żadnych.
A jakiś punkt programu, który najbardziej się podoba?
Punkt programu. No, modlitwy mamy tak wiele tych modlitw w sumie rozłożone na cały dzień. No, msza święta, tak, no, przede wszystkim msza święta.
Kogo siostra pozdrawia?
No, pozdrawiam wszystkich naszych duchowych pielgrzymów, no, naszych z Błażowej, no, swoich krewnych, znajomych.
Dziękujemy za te pozdrowienia. Te pozdrowienia płyną także na naszej antenie i też na Fara TV. Tam bądźcie, drodzy radiosłuchacze, tam śledźcie naszą pielgrzymkę. Siostra po raz który idzie?
Koło 30.
Już 30 raz? O ludzie, to jest niesamowite. Pamięta siostra ten pierwszy raz, kiedy się wybierała?
Pamiętam, był bardzo, na pierwszym odcinku to już myślałam, że wrócę do domu. Bąble na nogach, to wszystko, ale jakoś przeżyłam, żyję do dzisiejszego dnia. Także 71 lat i myślę, że dobiję do 80, może dalej jeszcze, no do 100 bym chciała.
Czyli kto chodzi na pielgrzymkę, ten może długo żyć.
Długo żyć i zdrowo.
Z jakimi intencjami siostra śpieszy?
Mam takie za ludzi chorych, cierpiących. Mam syna alkoholika, aby się opamiętał. No dużo takich przykrych spraw, ale jak człowiek z radością idzie, ma intencję, to idzie. Nie, że mnie boli coś tam czy tego, tylko idzie i Bogu ufa, że będzie dobrze.
Czyli 30 raz na szlaku pątniczym.
Tak.
Kogo pozdrawiamy?
Pozdrawiamy wszystkich z całą parafię w Humniskach, z księdzem proboszczem na czele, księdza Przemka z Leska, Łukasza z naszej parafii, no i wszystkich, wszystkich ludzi dobrej woli, którzy się smucą, zasmuconych pozdrawiam serdecznie, chorych, cierpiących, no i wszystkich, cały świat.
Pozdrawiamy cały świat, pomachajmy do kamery, moi drodzy, właśnie pozdrówmy tych wszystkich, którzy są razem z nami. To piękne nasze duchowe pielgrzymowanie. Jesteśmy w grupie świętego Wojciecha. Podejdźmy jeszcze dalej, żeby zobaczyć księdza przewodnika. No i moi drodzy, grupa muzyczna już czeka na sygnał od przewodnika, że mogą wyruszyć w drogę. Witajcie, powiedzcie swoje imiona, skąd jesteście?
Jestem Julka z Przysietnicy.
Justyna również z Przysietnicy.
Jestem Maja z Łańcuta. Ewelina z Izdebek. Julia z Przysietnicy.
Powiedzcie, być w takiej diakonii muzycznej w grupie świętego Wojciecha, co to znaczy?
No coś pięknego, no to jest takie cudowne przeżycie, podwójne przeżycie, bo idąc solo z tyłu, gdzieś zamknięta w swoich myślach, ze swoimi rozważaniami, idzie się inaczej niż idąc i śpiewając, oddając chwałę przez śpiew. Kto się śpiewa, to się dwa razy modli, a kto fałszuje, to trzy <laughs> albo i cztery.
Każdemu się może zdarzyć troszkę pofałszować, bo jesteśmy w grupie, więc to jest zawsze wiele głosów, wielki chór, ale powiedzcie, ten cały śpiewnik prześpiewacie na tej pielgrzymce?
Damy z siebie wszystko.
Dacie siebie wszystko. Kogo pozdrawiacie?
Pozdrawiamy grupę Świętego Wojciecha przede wszystkim, no i naszych bliskich, wszystkich słuchaczy, wszystkich duchowych pielgrzymów i tych, którzy pielgrzymują z nami.
A my czekamy na jakieś rytmy, żeby może za chwilę się zaczną, więc też w tym filmiku będą obecne.
Maryjo, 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 Pani letnia lipcowa, Maryjo, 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 litanią Ci chcemy dziękować. Maryjo, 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 Pani letnia lipcowa. Maryjo, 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 litanią Ci chcemy dziękować. Ty, której wiosna, ty, której wiosna, ptakami śpiewa, ptakami śpiewa. Kapliczko prosta, kapliczko prosta, z kawałkiem nieba, z kawałkiem nieba.
Tak się śpiewa w grupie świętego Wojciecha, a ksiądz przewodnik tej grupy, ksiądz Karol Burda, jest już naszym gościem. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam serdecznie księdza dyrektora.
Łapiemy tak w drodze, idziemy razem z wami, przynajmniej jakiś fragment, jakiś odcinek. Proszę powiedzieć, jak się pielgrzymuje w grupie świętego Wojciecha?
Szybko, szybko uciekają nam te odcinki. Piękna pogoda dzisiaj też, ten wymiar wspólnoty i w kościele misji świeckich rozważamy. Myślę, że grupa jest rozśpiewana, rozmodlona, wchodzi jakby jeszcze w ten rytm pielgrzymowania, ale coraz lepiej już się zna. No i zorganizowana jest dobrze, także, bo to grupa Świętego Wojciecha, to pod skrzydłami księdza dyrektora Jacka, to musimy się podnosić tak do góry.
To musi być porządek, nie może być inaczej, bo to ma być grupa wzorcowa, bo tu jest właśnie dyrektor. Księże Karolu, kogo pozdrawiamy z tego kolejnego odcinka waszego pielgrzymowania?
No wszystkich pozdrawiamy, którzy nam dobrze życzą, pielgrzymów, zarówno tych, którzy już pielgrzymują w grupach pozostałych i dzisiaj już jest komplet grup na trasie pielgrzymkowych i też duchowych pielgrzymów, którzy łączą się z Radio Fara i wszystkich, którzy modlą się za nami i my też za nimi. Także bardzo serdecznie wszystkich, którzy pamiętają o pielgrzymce i są z nami na trasie.
Pozdrawiamy więc słuchaczy i telewidzów, machamy do was. Dobrej drogi życzymy duchowym pielgrzymom.
I jesteśmy już na samym początku grupy.
Jeszcze raz pozdrawiamy bardzo serdecznie, pomachajmy wszyscy. Czyli będzie postój 5, bo wychodzimy, ale zgrabnie też.